Cześć widzowie, z tej strony Gryzek. Witajcie w kolejnym odcinku!
Brawo! Wbiliście cztery łapki. Będzie seria kontynuowana.
W poprzednim odcinku byliśmy w Netherze i zrobiliśmy generator kobla i Rectus... Nie no, owca weszła do Netheru.
Debil.
<laughs> Zobaczysz na filmie. No jeszcze świnia? Nie wytrzymam z tym. No świnia, przedostań się. Niech one wejdą do tego portalu. No przejdźcie! Aha, one chyba nie przejdą przez ten portal. Heniek, mamy problem. Nie, bo owca spadnie! Jasny, no. Ja nie wytrzymam. Z... Dobra, ja czekam, aż one same wejdą. One same wejdą. Ile masz kobla?
E, teraz mam dwa, bo zrobiłem trzydzieści płyt.
No to daj te, daj te, daj te trzydzieści płyt.
Zaczynam się budować.
A dobra, to się zacznie budować. Czekaj.
To najpierw ty się buduj.
Patrzy ten, czy zwierzęta przechodzą. Nie przeszły. Dobra, możesz zacząć. A w tym czasie, kiedy Piotrek wybud... A, wy, a w tym czasie, kiedy Piotrek buduje, wy możecie zostawić subskrypcję, bo dobijamy dwa tysiące dwieście subskrypcji, a brakuje nam do tego... E, nie wiem w sumie ile, ale dziś około osiemdziesiąt subskrypcji, osiemdziesiąt, nie, siedemdziesiąt ileś subskrypcji, dlatego ja wierzę, że nam się uda. A my, i zostawcie, i jeśli po tym odcinku wbijecie pięć lajków, to będzie nas kolejny odcinek ze Skyblocka. O, tam jest skrzynka! No.
No wow.
Ale jest daleko i nie widać, jakbyś nie wiedział. Dobra, e...
No jak ja z daleka widzę. A, bo ja... A, no tak.
Co?
Nie no, ja stąd, stąd ją widzę. To jest nie jest.
Mam mało... Ja chyba... A, bo ja chyba mam mały render distance.
A.
Dobra, za chwilę... Ja te, teraz ja się dokopię.
Daj, daj, ja chcę się dobudować.
Nie.
Idę się dobudować.
Nie na wita! Co? Odkleja mi czasami.
Ja bym powiedział, że nawet często.
Dobra, spójrz na innych. <laughs>
<laughs> Uwaga!
Myślałem, że ty wpadniesz.
Al, Al Islam, dobra. Jakieś gówno.
Jakieś gówno. Jajko.
Czy to gówno jakieś?
Jajko.
To jest gówno takie. X D. Ale to jest gówno.
Bardzo tu.
X D.
Ziemniak.
Coś... Ty...
Ja.
Dobra. Co z tymi zwierzętami, stary? Bo mamy je cały czas ten. E, no to on...
Trzeba poczekać.
<laughs> Gdzie one są? No cały czas stoją w tym samym miejscu.
Nie wiem.
Owce trzeba przesunąć.
To skąd my weźmiemy żelazo?
O, o, o!
Jest, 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 jest. Czekaj.
Owca, przechodź. Jest!
Są tutaj. No nie! Nie! <laughs> Trzeba to zabudować.
Nie ma.
A z drugiej strony zabuduj.
No i nie ma. Nie mów, że to na... Czekaj, jakie nam achievementy zostały? Mamy... Czekaj. Do you cooking, interact... Interact with villagers. Hmm, ciekawe gdzie. Są dwie... Nie, dobra! Są, są jeszcze, są jak to? E, są e, w Netherze dwie wyspy. Jest achievement.
Co?
No. <laughs> Czy chcemy to dzisiaj robić? Znaczy w tym odcinku.
Tak.
Ale widzowie, jeśli zostawicie pięć lajków, to w następnym odcinku zrobimy kilka achievementów, a szczególnie zrobimy, no, e, no znajdziemy jedną z tych wysep.
Biorę.
Najgorsze jest tak, że jak pójdziemy do złego, do złej, złą stronę, to będzie słabo, ale coś, widzowie, widzimy się już jutro. Nie, no jutro to nie, ale widzimy się, jeśli zostawicie pięć lajków. Siema, cześć!
Nara.